Rozpakowałem bank energii. Pokazywałem to na shorcie. Już jest w szafie rakowej. Ładowanie w tej chwili 24 ampery. Na samym początku podpiąłem przewody prądowe, plus i minus, tak jak widać, tak by wszystkie napięcia się wyrównały, wszystkie prądy w tych trzech magazynach. Później za pomocą RJ sparuję te wszystkie BMS-y ze sobą i tutaj będzie podpięte pod Growatta, bo mam dwa takie falowniki. Też miałem takie pytania pod którymś z filmów, jaką siłą dociągam te śruby. Tutaj jest M6, więc przeważnie w elektryce stosuje się śruby 8,8 o takiej twardości i te śruby dociąga się siłą 10 Newtonów. Ja tak zrobiłem. 6-10 Newtonów w tych granicach, nie więcej. Myślę, że to jest poprawnie. Jeżeli się mylę, piszcie pod filmem. No i w tym czasie, jak się wyrównują te wszystkie napięcia, mam czas na posprzątanie i na instrukcję. Jak podpinamy RJ-ki? No zgodnie z tym rysunkiem, tu jest pierwszy na górze, drugi, trzeci i kolejne. Pierwszy podpinamy zawsze do inwertera. W moim przypadku ten na samym dole jest podpięty do inwertera, to jest ten czarny przewód. Ten siwy na gnieździe B jest podpięty do gniazda A drugiego banku. I teraz będzie podpięty trzeci, czyli z gniazda B do gniazda A. Tak podpinamy RJ-ki. Teraz kolej na ustawienia tych switchy zgodnie z następną tabelą w instrukcji. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Wszystko w zależności, ile mamy podpiętych magazynów. Jak mamy tylko jeden, to wszystkie są na off.
Mamy dwa, to sytuacja tak wygląda. Pierwszy magazyn na piątej pozycji jest na on, drugi magazyn na pierwszej pozycji jest na on. I to są spięte dwa magazyny ze sobą. Trzeci też tutaj mamy przykład i kolejne zgodnie z tymi dwoma tabelami, które są zamieszczone w instrukcji. Jak ustawić bank energii z naszym inwerterem? Ja mam ustawione komunikację z Growattem przez CAN. I teraz wchodzimy tutaj na czwartą pozycję i ustawiamy sobie na pierwszym miejscu właśnie komunikację z naszym falownikiem. Oczywiście tutaj przechodzimy przez różne falowniki. Klikamy Enter. Pokazuje nam się sukces. I już mamy Growatt, pokanie. Już za niedługo będą wszystkie napięcia wyrównane. Te już się nie ładują. Od czasu do czasu mignie. Już są na fulla naładowane. A ten jeszcze chwilkę i też będzie naładowany. 60 amperogodzin, 26 amper w tej chwili, 58% naładowania.
Dwa cykle. Na pewno to testują jeszcze u my friendów. Także tak to wygląda podpięcie tego banku trzeciego, a pewnie i będą następne. A co ja mam tam na górze? Sam nie wiem. Pozdrawiam. Do następnego.